Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś będzie troszeczkę później niż zwykle. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. dwudziestego siódmego grudnia, poniedziałek. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? dwudziestego siódmego grudnia, poniedziałek. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakieś ograniczenia. Pokazuje sytuacje, w których nie będziecie potrafili znaleźć wyjścia. Karta może wskazywać na to, że jeżeli właśnie macie jakiś problem, należy po prostu wyjść poza tak zwaną swoją strefę komfortu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta może wskazywać na jakąś starszą kobietę z rodziny, na waszą matkę, babkę, ciotkę. Tutaj karta też może mówić o narodzinach dziecka. Jest to dobry dzień dla osób, które właśnie planują powiększenie rodziny. Jest to też dobry dzień dla osób, które na przykład chcą założyć swoją własną działalność gospodarczą. Jeżeli jesteście osobami, które szukają pracy, to dziś też warto wysłać swoje C V. I jeżeli właśnie chodzi o osoby stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać kobietę już do stałego związku. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no tutaj karta pokazuje, że dziś świadomie będziecie z czymś kończyć. Pewien etap w waszym życiu dobiega końca. Karta śmierci mówi o całkowicie nowych początkach, tak więc jest to bardzo pozytywna karta. Jeżeli chodzi o raki, tutaj karta pokazuje, że dziś będziecie tak naprawdę myślami gdzieś dalej. Będziecie wykonywać jakieś pierwsze kroki ku nowemu. Karta może mówić o planowaniu jakiegoś wyjazdu, o planowaniu na przykład najbliższego jakiegoś takiego poważniejszego posunięcia, jeżeli chodzi o wasze życie. Tak więc dziś bardzo dobrze jest wykonywać jakieś pierwsze kroki, które będą prowadziły w zupełnie nowym kierunku. Lwy. No tutaj karta mówi o takim dość agresywnym dniu. Będziecie musieli poprzepychać się troszeczkę, będziecie być może walczyć z innymi osobami. Karta mówi o pokonywaniu konkurencji. Dosłownie też karta może wskazywać na różnego rodzaju gry zespołowe. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, no tutaj karta mówi o samotności, o tym, że warto dziś posiedzieć samemu, wycofać się, poobserwować, może pomedytować. Karta też może wskazywać, że w dniu dzisiejszym będziecie mieć kontakt właśnie z taką osobą bardzo wycofaną.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym nie wszystko będzie takie, jakie Wam się wydaje. Tutaj um, karta może wskazywać, żebyście um, odłożyli różowe okulary, żebyście bardziej realnie patrzyli na to, co Was otacza. Karta też może mówić o tym, że nie do końca odbierzecie tak, jak należy daną sytuację, daną osobę, że coś może Wam się wydawać, możecie mieć jakiś obraz niekoniecznie prawdziwy danej osoby bądź też sytuacji. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj karta pokazuje prawdopodobnie jakieś dodatkowe źródło dochodu, dodatkowe możliwości zarabiania pieniędzy. Tak więc jest to dobry dzień dla osób, które szukają właśnie dodatkowej pracy. Karta też może wskazywać, że będziecie mieli dwie identyczne rzeczy. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie śmiało wykazać się swoimi umiejętnościami, kreatywnością, fantazją. Dziś możecie też mieć kontakt z osobą, która w pewien sposób będzie chciała Wami manipulować. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj karta też pokazuje, że dziś możecie poznać potencjalnego partnera, z tym, że ten związek nie będzie na dłuższą metę. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj bardzo taki depresyjny dzień. Możecie mieć bardzo negatywne myśli. Ktoś bliski może Wam wsadzić przysłowiowy nóż w plecy. Tak więc u osób spod znaku koziorożca no niezbyt fajny poniedziałek się zaczyna. Jeżeli chodzi o wodniki, to tutaj karta mówi o tym, że dziś nie będziecie potrafili podjąć jakiejś konkretnej decyzji. Karta może mówić, że nie widzicie tak naprawdę drugiego wyjścia z danej sytuacji. Być może w dalszym ciągu nie jesteście w stanie podjąć jakiejś konkretnej decyzji. I jeżeli chodzi o ryby, no tutaj karta pokazuje prawdopodobnie kwestie powiązane z waszymi dziećmi, bądź też możecie się gdzieś dowiedzieć właśnie o narodzinach jakiegoś dziecka. Jest to też dobry dzień dla osób, które starają się o potomka. Mogą powrócić prawe, sprawy z przeszłości, osoby z przeszłości. Możecie też dziś bardziej tak emocjonalnie i sentymentalnie powracać do tego, co już kiedyś było. W każdą rolę, rolę, w każdą, w każdym razie najważniejszą rolę w dniu dzisiejszym będą tutaj przypisane sytuacjom i też osobom już z lat młodzieńczych. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego poniedziałku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!